Mhm. <laughs> Oni mają ubaw, prawda? To mi się podoba. Trzeba łączyć przyjemne z pożytecznym.
Tak.
A wy teraz możecie... Chodźcie już tutaj.
Chętnie. Ja to zrobię.
Na razie nie będziecie na naprawie.
Bierzmy się do roboty.
A w sumie możecie być. Czemu nie? Takie mięso na przemiał.
Coś trzeba zrobić? Chętnie.
Dobra. No bo jak naprawiają, to wtedy wrogowie ich
Praca, praca.
Duchy są niespokojne.
atakują. Okej. Mhm. To ja może kogoś tu zostawię?
Jestem wodzem.
Nie, chyba nie mam tego w budżecie.
Duchy są niespokojne.
Dobra. Jak widać, kasy mamy w bród.
Tak.
Ale niestety jeszcze nie jest aż tak dobrze.
Chętnie.
Moment, moment, moment.
Coś trzeba zrobić?
Z drewnem. Ale mam nadzieję, że to się zmieni.
Ja to zrobię.
To o tak, żeby to była jedna taka miejsce.
Dobra, dobra. Ja to zrobię.
Ech.
Dobra, dobra.
Czemu ja cały czas w taki sposób robię?
Ja to zrobię. Dobra, dobra. Praca, praca.
Okej.
Lok, Regar, Nogal.
Dobrze. Ci, którzy nie reperują, robią nowe.
Tabu.
To tak, fala uderzeniowa. Proszę, o, właśnie w tą stronę. Dobrze. A co ma fajnego Kern jeszcze? To jest reinkarnacja. Kiedy zginie, jednokrotnie za 240 sekund się pojawia ponownie. Dobra, dadzą sobie radę wieżyczki same? Dadzą. Straty będą. No cóż. Ale nieźle sobie dadzą radę. Okej, tutaj jeszcze jest sklep goblinów.
Jestem wodzem.
To chodź Kern, ty masz miejsca.
Nie trać wiary w młodym sercu.
Dobra, zwój leczenia.
Gotowe.
Różdżka negacji. Rozprasza całą magię. A ciekawe, czy to działa na te fale, które arcymag przywołuje. Te, no. Blizzard, czyli burza śnieżna. To jeszcze po jednej miksturce ci wezmę. Mam kasę, mogę sobie pozwolić.
Gotowe.
Zwój ochrony. Prawdziwego widzenia chyba niepotrzebne.
Gotowe.
To spróbujemy tą różdżkę negacji.
Lok, Regar, Nogal.
Okej, tutaj są kolejni wrogowie. Rzucę tym razem znak leczenia.
To byś dobry wybór, człowieku.
To wyleczy niektóre jednostki, które były też nadszarpnięte wcześniej. Tak.
Jeźdźcy są lekko szarpnięci.
Tak, wodzu?
No właśnie, coś mi się nie zgadzało, jak patrzyłem na ten opis.
Spokojnie.
Tutaj jest jeździec, a tutaj...
Trzeba ci czegoś?
What?
Lok Regar Nogal.
Przed chwilą był zwiadowca. Może Ej, może to był jeden z pierwotnych. W sensie tylko pojawiających się na samym początku misji.
Jestem wodzem.
Może?
Dabu.
O, tutaj jest już goręcej.
Za honor.
Dobra, pułapka statyczna.
To być dobry wybór, człowieku.
Tylko zbiera baty. I tyle. Co samo w sobie jest dobre. Dobra.
Dabu.
Poraźmy jeszcze prądem. A zobaczmy jeszcze, co się czai tutaj. O, jest wróg. O, idą. <laughs> A czy idą z machinami oblężniczymi?
Lok Regar Nogal.
Zobaczmy. Nie widzę. A, to luz. Luz, luz.
Coś trzeba zrobić?
Wszyscy reparujecie?
Tak.
To chyba nieprawda.
Czego ty chcieć? Coś trzeba zrobić?
A jednak.
Coś trzeba zrobić? Tak. Ja to zrobię.
A.
Chętnie.
No właśnie, czy takie coś rozprasza? Nie wiem, ciekawe. Dobra, kolejnych już trzeba robić. <laughs> Z tego co widzę.
Bierzmy się do roboty.
Ale sobie dadzą radę. Amulet witalności tutaj jest, który, no cóż... Klepnijmy jakiś zwój ochrony.
Szusz amen.
I jedziemy dalej.
Gotów do pracy.
Ishnu porach. Nia szusz amen.
On gada w języku Taur-Ache, który jest, cóż, językiem narodowym Taurenów. Ciekawym jestem, w jaki sposób się komunikują z orkami, których widzą po raz pierwszy.
Za honor.
Generalnie orkowie przejęli podczas pierwszej, drugiej bitwy, pierwszej, drugiej wojny całej język ludzi. Poznali po prostu. No wiadomo, trzeba znać język wroga.
Brak miejsca w Lok Regar Nogal. Matka Ziemia jest niedaleko. Bierzmy się do roboty.
Ale jak oni się komunikują, to ja nie mam pojęcia. Dobra, złapmy w sieci.
Jazda!
Uah.
Już się robić.
No dobra.
Za honor.
Jak widać, mamy trochę drewna.
To być dobry wybór, człowieku.
Dobra, złapcie w sieci.
Nie ma sprawy.
Dawaj, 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 dawaj!
Ja słyszę twoje wołanie.
Jestem.
O, żyjesz. Luz.
Jazda! Te dumne istoty pomogą nam dostać się na szczyt.
Rewelacja.
Mów, wodzu.
A teraz...
Czy są nad nami wrogowie?
Czy to wam nie przypomina przypadkiem...
Duchy są niespokojne. Undabu!
Lok, Regar, Nogal!
Mów, wodzu. Czy są nad nami wrogowie? Undabu! Czekam na rozkazy. Undabu! Czy są nad nami wrogowie? Czekam na rozkazy. Czy są nad nami wrogowie?
Ech, trzeba to będzie lepiej zrobić na jednym.
Duchy są niespokojne. Czekam na rozkazy.
To chodź gdzieś. O.
Undabu!
Lok, Regar, Nogal!
Dobra, reszta niech rozwali to. Miksturka many. Nie ma kto ją wziąć. No cóż, będzie sobie leżeć, czekać na lepszy czas.
Czekam na rozkazy.
Dobra, chodź teraz.
Czy są nad nami wrogowie? Mów, wodzu. Undabu! Piotrusiu, ja latam. Jak latać to z klasą. O, koń, krowa, kura, kaczka, kura, kaczka, dru. Czekam na rozkazy. Undabu! Czekam na rozkazy. Piotrusiu, ja latam. O, lasy, lasy, pola, pastwiska, koszą wyrwi drzewem. Jak latać to z klasą.
<laughs> Koszą wyrwi drzewem. <laughs> Tak.
Bierzmy się do roboty.
Dobra, jeszcze tutaj nam Kern został.
Nie trać wiary w młodym sercu. Czego ty pragnąć?
I bodajże znachorów nie słyszeliśmy ani szamanów. A to na to przyjdzie czas, jak widać.
Regar, Nogal!
Oni pewnie przynoszą ze sobą... Tak, coś nieciekawego. Z grubym kalibrem.
Lok, Naroż!
I po tym... Wracajcie. Dobra, zginie mi tu jeden jeździec.
Fu! Nieprzyjemnie. Aha, jeździec wiatru. Zatrute włócznie. Pff, jak miło, nie? Nikogo nie atakuje, a dostaje baty. A, fu.
Jestem wodzem.
Dobra, chodźcie, wszyscy. Właśnie tu tak doraźnie mogą atakować oni, a resztą ja mogę chodzić, tylko niestety...
Duchy są niespokojne.
A, już i tak mam małe koszta.
Coś trzeba zrobić?
No to luz. Zrobimy jeszcze ponownie tą linię wieżyczek. A że mamy mnóstwo kasy, mnóstwo drewna, to tak naprawdę możemy sobie pozwolić nawet na wysokie koszta. Dobra, ja sugeruję, żeby zrobić jakąś moc oblężniczą, nie tylko. O, tutaj wszystko koniecznie. Zrobię nawet drugi tartak.
Gotów do pracy. Czego ty chcieć? Ja to zrobię.
Tutaj gdzieś bliżej.
Chętnie.
Żeby z golarką tak daleko nie latał.
Ja to zrobię.
Mhm.
Gotów do pracy.
No dobra. Jeździec z wiatru. Atakuje naziemne i latające. Przyjemnie.
Gotów do pracy.
Wyszkolimy jeszcze szamanów. Aha, ja generalnie mógłbym zrobić coś takiego. Skoro mam tutaj paru gotowych do pracy,
Tak. Dobra, dobra.
to niech się zajmą robieniem nowych budynków do jednostek, żeby szybciej przychodziły nowe.
Coś trzeba zrobić? Ja to zrobię.
Tutaj coś takiego, tu coś takiego,
Dobra, dobra.
tu jeszcze coś takiego, no i jeszcze zwykłe baraki.
Praca, praca. Ja to zrobię.
Następnie idziecie tu.
Chętnie. Gotowe.
Bierzmy się do roboty.
To co? Można kogoś jeszcze zabić. Trzeba w końcu o to oczyścić. Studzienka domaga się czyszczenia.
Tak.
Trzeba wezwać hydraulika. Oho! Paru przyszło. <laughs> Bez machin oblężniczych to sobie mogą napstrykać. Dawaj, dawaj, dawaj! Znak leczenia, znak leczenia!
Dobry wybór, człowieku.
No. O, dwa powstały.
Ładnie.
Mały Tauren.
Łamie mnie w
Gotowe.
Lok, Regar, Nogal.
Gotowe.
No i luz.
Tazdingo!
Czy są nad nami wrogowie?
Tazdingo.
Gotowe.
Gdzie jest reszta? A tylko tylu mam?
Bierzmy się do roboty.
Ktoś musiał zginąć. Hech.
Lok, Regar, Nogal.
Jak tam? O.
Badania zakończone.
No i super. Jest równo
Duchy są
Czy są nad nami wrogowie?
rozłożone pomiędzy nich. Dobra, to co? Siepacze jakiś? Może być. Mhm. Dawaj. Mistrzowskie szkolenie. No jeszcze koszary będą. O, teraz to fajnie wygląda. No i dobra. To burzyciela koniecznie. Aha, jeszcze muszę tutaj rozdzielić.
Gotowe.
To dom duchów, to tak do Tralla. Tutaj też do Tralla.
Oddam życie za hordę.
Tu do Cairne'a. No i bardziej do Tralla, bo burzyciele. Tak.
Lok, Regar, Nogal.
Czekam na rozkazy. Czego ty chcieć? Ja to zrobię. Praca, praca.
Dobra, tak.
Dobra, dobra.
Proszę o kolejną linię.
Chętnie. Oddam życie za hordę. Praca, praca. Ja to zrobię.
Tutaj będzie jakaś taka bateryjka.
Chętnie.
Tutaj może też.
Praca, praca. Ja to zrobię.
Żeby tak szybko nie obchodzili dookoła.
Badania zakończone. Praca, praca.
No.
Bierzmy się do roboty.
Panie?
Jestem wodzem.
Badania zakończone.
Mhm. To będzie bestia kodo w takim razie. Wow! Ostro. Jedna poproszę.
Lok, Regar, Nogal.
Znachora. Albo i dwóch. Szamana. Taurena. Jasne. Czemu nie? Właśnie, właśnie, właśnie.
Trzeba więcej drewna. Gotowe.
O, to jest fajny trik.
Gotowe, gotowe.
To co burzycieli?
Trzeba więcej drewna.
Tak.
Trzeba więcej drewna.
Ach, trzeba więcej drewna. No dobra.
Ktoś wzywać znachora?
Jeśli ten trik zadziała... Dobra, to ja w takim razie muszę tutaj... O.
Coś, co robi jeszcze. Dom duchów. Niestety już zrobił. Bo być może wciąż działa trik, żeby jak się odblokuje nagle limit, to nagle parę zaczyna jednocześnie robić.
Niech przodkowie nade mną czuwają.
Mimo tego, że normalnie by się nie zmieściło w limicie.
Bierzmy się do roboty.
Dobra. Niech tylko ta linia się skończy.
Badania zakończone.
I ja zaraz będę leciał dalej.
Gotowe!
<laughs> No tak, można kupić odsłonięcie.
Jestem wodzem.
Gotowe!
No to jedziemy.
Gotowe!
Lok, Regar, Nogal. Bierzmy się do roboty.
Szybko zniszczyli nasze plany. A przez to, że ja zrobię długą kolejkę, to prawdopodobnie <laughs> sporo kasy straciłem. Prawdopodobnie. Limit żywności.
Jestem wodzem. Duchy są niespokojne.
Coś trzeba zrobić?
Bierzmy się do roboty.
Mhm.
Tylko powiedz.
Duchy są niespokojne. Lok, Regar, Nogal.
Wichrze, ziemio, ogniu, wysłuchajcie mego wezwania.
Wow! Podoba mi się.
W czym mogę pomóc? Tak, wodzu? Dostał ty kiedyś piorunem tam, gdzie słońce nie dochodzi? Niebo wali nam się na głowy.
Gotowe!
Deszcze niespokojne potargały sad. Elektryzujące. W czym mogę pomóc? Tak, wodzu? Dostał ty kiedyś piorunem tam, gdzie słońce nie dochodzi? Cofnij się, szczeniaku. Niebo wali nam się na głowy. Deszcze niespokojne potargały sad.
A tak w zasadzie chyba Taurenów też nie zaczepiliśmy.
I co? Będzie byczo. Dawaj.
Dawaj.
Są nad nami wrogowie?
Są wrogowie?
Lok, Regar, Nogal.
Nie ma. Znaczy, nie ma machin oblężniczych. Więc luz.
Gotowe!
<laughs> Uuu, co ty robisz?
Ty chcecie moja pomoc?
<laughs>
Już się robić. To być dobry wybór, człowieku. Bierzmy się do roboty.
Ja słyszę twoje wołanie.
Jej.
Duchy są niespokojne.
Tandingo!
Dobra, ulecz się.
Bierzmy się do roboty.
Coś z twoją kondycją intelektualną słabo.
Wichrze, ziemio, ogniu, wysłuchajcie mego wezwania.
Dobra, dawaj dalej.
I co? Będzie byczo. Dawaj. Nie pchaj mnie, bo cię wezmę na rogi. Masz mleko? Widzę tu niezły pasztet. Ole! Będzie byczo. I co? Dawaj. Nie pchaj mnie, bo cię wezmę na rogi. Naprzód byki. Masz mleko?
Kto jeszcze? Znachor?
Jak mogę służyć? Ja słyszę twoje wołanie. Jak mogę służyć? Ikem bokiem. Ja może mieć coś dla ciebie. Niezłe ziele. Szara pożywka robiona jest z troli.
Fukui-san?
Tak, słyszę cię.
Żelazny troll wrzuca teraz głowy do kotła. Muszą się gotować przez 20 minut. Oczy można potem wykorzystać do budyniu.
Brzmi smakowicie.
Ja słyszę twoje wołanie. Jak mogę służyć? Czego ty pragnąć? Ikem bokiem. Ty się dobrze czuć? Ja może mieć coś dla ciebie.
Tak, i niegadatliwa bestia Kodo. Jeszcze Kern jest do zmolestowania.
Nadciąga burza. Łamie mnie w kościach. Matka Ziemia jest niedaleko. Czy te kłopoty nigdy się nie skończą? Młody wódz dźwiga ciężkie brzemię. Moje plemię jest dumne i silne. Nie trać wiary w młodym sercu. Matka Ziemia jest niedaleko.
Słyszeliśmy jednak.
Czego ty chcieć?
No dobra. W takim razie trzeba się zabierać i już zaatakować coś.
Jestem wodzem.
Mów, wodzu.
Was wykorzystywać? Może być, chodźcie za tralem.
Lok, regar, nogal.
Lećmy.
Dobra. Aha, przydadzą się znaki.
Już się robić.
Tak, i tutaj.
Taz dingo!
Mhm. Jak tam? Super.
Jak mogę służyć?
Coś trzeba zrobić? Dobra, dobra.
No, nagle wszyscy mogą przejść. O, trochę za dużo tego.
Kończy się złoto w naszej kopalni.
Praca, praca. Czego ty chcieć?
Przejdźże! Jezu, oni są tacy niekumaci.
Czego ty chcieć?
Spójrzcie na tych jeszcze.
Tak. Dobra, dobra.
Tutaj teraz nie przenikają. Dziwne. Teraz już przenikają. Okej. Jakieś jest zabezpieczenie.
Czego ty chcieć?
Na przykład w StarCrafcie można wysłać kogoś właśnie, że iść do kopalni złota i nagle przenika przez wszystkich.
Ja to zrobię. Chętnie.
Jestem wodzem. Tak.
Chodź tu, wodzu.
Za honor.
Jak tam ktoś... Tak, uderzają w naszych. Rzucę znak.
Bierzmy się do roboty.
No i... Prądem, prądem. Znaczek kolejny poproszę. Ej, atakujcie. No tak stoicie. O, kto tu przyszedł? Super, nie? Rewelacja. Dawaj, dawaj, dawaj. Kern, chodź tu. Wstąpnij. Świetnie, nie? O, trochę za późno.
Bierzmy się do roboty.
Ups. To cały czas miałem.
Łamie mnie w kościach.
Duchy są niespokojne.
Dobra, chodźcie tu.
Tak. Jestem wodzem.
Nadciąga burza.
Duchy są niespokojne. Lok, Regar, Nogal.
Przydzielimy do teamu.
Przodkowie nade mną, niech przodkowie nade mną czuwają.
Jestem wodzem.
<laughs> Gdzie moje machiny oblężnicze? Aha. Aha, okej. Świetnie.
Coś trzeba zrobić?
Bardzo dobrze to robicie.
Praca, praca.
Ale niestety my chcemy przejechać. I rozwalić to.
Zawaliła się nasza kopalnia złota.
O, mamy zapas.
Niech przodkowie nade mną, niech przodkowie nade mną czuwają.
A jednak naprawiony jest ten bug.
Dobra.
Lok, Regar, Nogal.
W czym mogę pomóc?
Dobra.
Duchy są niespokojne.
Uhuhuch.
Dabu. Tak.
Chodźcie tu, chodźcie.
Tak.
Ostro. <laughs> O, naszpikowani.
Dobra, dobra.
Dobra, dobra.
Czego ty chcieć? Hmm?
Was była czwórka. Super.
Chętnie.
Jestem wodzem.
Łamie mnie w kościach.
Lok, Regar, Nogal.
Chodźcie tutaj. O. Uciekły złe duchy. Bardzo dobrze. Możemy się z Afryką uleczyć.
Za honor. Za honor.
A, coś takiego.
Dabu.
A następnie tu.
Tak.
Czekam na rozkazy.
No, u was.
Tak. Praca, praca.
Dobra, zróbcie ponownie to.
Ja to zrobię. Chętnie.
Machiny oblężnicze, proszę. Nie ma miejsca.
Bierzmy się do roboty.
Nie ma żywności dla was.
Wodzu.
Chyba i tak damy radę. Thrall rzuci trzęsienie ziemi. 50 obrażeń na sekundę przez 25 sekund. O, wygląda dobrze. Wszystkie wieżyczki rozwalimy. Tutaj ich nie będzie zresztą zbyt dużo.
Lok, Regar, Nogal.
Słabo ustawiłem to. Powinienem na górce. Tego nie widać. O, to jest górka i to jaka? <laughs> Zupełnie tego nie widać.
Duchy są niespokojne.
No dobra.
Czy są nad nami wrogowie?
Lok, Regar, Nogal.
Duchy niespokojne potargały sad.
Jestem wodzem.
Gotowe. Czego ty chcieć?
Reperowania.
Dobra, dobra. Gotowe.
Trzeba więcej drewna.
Gdzie moje drewno? Dobra.
Bierzmy się do roboty.
Tak.
Dabu.
Mam nadzieję, że starczy tych machin oblężniczych. To ja tutaj odwołam Taurenów.
Lok, Regar, Nogal.
Nic nie jest zakolejkowane. Burzycieli. Kiedy będzie można.
Jestem wodzem.
Co tak wolno? Aha, czekacie na niego. O, ma aurę.
Lok, Regar, Nogal.
Będzie szybciej. No dobra.
Tak?
Jednego na czuja.
Skłobu. Gloktar.